No cześć, witam Cię w mojej kuchni. Dziś pokażę Ci, jak przygotowuję pyszne, słodkie kulki czekoladowo-orzechowe. Jest to alternatywa dla tych tradycyjnych, niezdrowych słodkości. Połączenie czekolady i masła orzechowego to klasyk, ale ja jeszcze dodałam inne dodatki, które sprawiają, że te kuleczki są pyszne, kremowe. Jeśli tego jeszcze nie zrobiłaś, zasubskrybuj proszę mój kanał, wtedy będziesz na bieżąco z moimi pomysłami. Gotowa? Zaczynamy! Tutaj mam 100 g masła orzechowego crunchy, może być też gładkie, 50 g gorzkiej czekolady minimum 80% kakao, 30 g wiórków kokosowych, 3 łyżki śmietanki 30, 50 g mascarpone, 2 łyżeczki erytrytolu i 70 g zmielonych migdałów do obtoczenia kulek. Pod mniejszym garnuszkiem podpalam gaz, wrzucam czekoladę, wlewam śmietankę i teraz sobie wymieszam. Troszkę zmniejszę gaz. Dodam masło orzechowe. Ok. Teraz dodam mascarpone. Połączę sobie składniki. Dosypię erytrytol. Teraz wiórki kokosowe. Już wyłączę gaz. Wymieszam składniki teraz tak, żeby się fajnie razem połączyły. I odstawię sobie masę, żeby mi ostygła. Masa już mi tutaj ostygła trochę. Ja biorę sobie część, zobacz, taką kuleczkę sobie robię. Możesz większą, możesz mniejszą, jak uważasz. Teraz tutaj mam te moje zmielone orzechy. Możesz użyć orzechów ulubionych, jakie lubisz, bądź też wiórki kokosowe. Obtaczam moją kuleczkę w orzechach i wrzucam ją na talerzyk. I następny. Powiem Ci, że próbowałam masy i smakuje mi. Tak obtaczam wszystkie kuleczki.
Dzięki tej śmietance i mascarpone to te kuleczki takie się zrobiły, jakby były robione z mlecznej czekolady. O. Tutaj już robię dwie ostatnie kuleczki. Wyjdzie mi 13 kuleczek. Tutaj troszkę orzechów zmielonych mam za dużo, ale to nic nie szkodzi. Będzie na następny raz. Ok. I teraz moje kuleczki wkładam na jakieś 30 minut do lodówki. I gotowe. Mamy to. Te kuleczki są nie tylko pyszne, ale i szybkie w przygotowaniu. I idealne, jeśli masz ochotę na coś słodkiego i zdrowego. Daj znać w komentarzu, czy już robiłaś te kulki i czy Ci smakują. Napisz też, jakie dodatki dodajesz do tych kuleczek. Jeśli Ci się podobał ten przepis, kliknij proszę łapkę w górę. Smacznego Ci życzę i do zobaczenia w następnym odcinku.
Kasia gotuje keto zdrowo i wspaniale. Wiedza i radość to jej cel, do którego dąży wytrwale. Jedz zdrowo, żyj zdrowo, mówi to tak śmiało, by każdego dnia szczęścia i radości przybywało. Jedz zdrowo, żyj zdrowo, to jest cel, aby w ciemności nie kluczyć. Radością i wiedzą chcę innych wciąż uczyć. Gotuje z pasją, to jej życiowy znak. To jej daje siłę, by żyć właśnie tak.